Siemanko, z tej strony wybraniec kropka p l i dzisiaj zagramy sobie w Minecraft. Pi Minecraft. Y, Mam nadzieję, że ten serwer jeszcze działa. No i działa, no i proszę, no, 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 no i działa. Jakby indziej. Tak, działa, tylko że jest jedna taka mała rzecz, że po prostu nie pamiętam. No, nie pamiętam, jakie by miałem hasło tutaj. Ale to nic, pogramy sobie w parkour. Parę parkurów tutaj jest, ostatnio zdałem. No i pierwszy już jest. Nie myślcie, że ze mnie jest cheater. Po prostu ja tutaj już wiele razy byłem, to już się nauczyłem. Tu nic nie mam. O, ten jest dosyć ciężki. No ale nie dla mnie. Oj, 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 słuchaj się, gościu. Po prostu trzeba go z dobrej miejscówki zacząć. A nie, upadłem, nie, nie może. O. Znaczy, ten był, ten będzie. Ogólnie życzę wam wszystkich miłych świąt. Byście byli bardzo zadowoleni, <laughs> najedzeni. No i żebyście sobie ten wolny czas spędzili w gronie rodzinnym. Mam nadzieję, że jesteście bardzo zadowoleni. I przepraszam was, że, że w poprzednim odcinku zapomniałem, no, no zapomniałem yy, te linki w, opis, w opisie, yy, no właśnie, te linki w opisie yy, podać. Bardzo was za to przepraszam. Więc na tym odcinku zajrzyjcie w opis, bo będzie link.
No, to do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.